Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Tym razem przygotowałam dla Was film, gdzie pokażę kilka gotowców z Biedronki, które ułatwią dietę w sytuacjach awaryjnych, jak przykładowo nie mamy czasu lub jesteśmy zmęczeni i nie chce nam się nic robić. Zaznaczam, że zawsze najlepszą opcją będzie gotowanie w 100% samemu, ale jesteśmy tylko ludźmi i czasem każdy ma gorszy dzień, a ja pokażę Wam kilka produktów z naprawdę fajnym składem. Pierwszym produktem, który dzisiaj Wam pokażę, będzie gotowe musli. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczona składem, bo jest tu 30% granoli, czyli są to płatki owsiane, pestki słonecznika, daktyle suszone, otręby owsiane, inulina z cykorii, a do tego są płatki kokosa, rodzynki, suszona pitaja, płatki jaglane, pestki dyni, marakuja liofilizowana, jagody goi oraz siemię lniane. Opakowanie ma 250 gramów, czyli w moim przypadku wystarczy na 5 porcji. W połowie porcji, czyli przy 50 gramach produktu jest 238 kalorii, 7 gramów białka, 7,5 gramów tłuszczu, 33 gramy węglowodanów oraz, co warto wspomnieć, ponad 5 gramów błonnika. Do takiego musli dodajemy przykładowo jogurt, u mnie jest to akurat skyr owocowy, do tego jakiś świeży owoc, jako że akurat jest sezon na mandarynki, to u mnie będzie to mandarynka. No i szybkie śniadanie czy drugie śniadanie gotowe. Wedle uznania dodajemy również inne dodatki i zwiększamy proporcje, aby całość dopasować do siebie. Kolejne dwa produkty warte uwagi z Biedronki to na pewno są te napoje jogurtowe, ale obydwa są troszkę inne, więc weźmiemy je po kolei pod lupę. Pierwszy z nich to Fruvita Pure. Ma w składzie jogurt naturalny, przetarte owoce, ten ma banana, gruszkę i mango. Do tego jest 1% płatków owsianych i 1% płatków jaglanych. Ogromnym plusem jest tutaj brak dodanego cukru. Ten jogurt pitny w całej butelce, czyli w 250 gramach ma 145 kalorii, 6,5 grama białka, 24 gramy węglowodanów oraz 2 gramy tłuszczu. Nie jest to produkt wysokobiałkowy, jak widać, ale i tak jest rewelacyjną przekąską o dosłownie idealnym składzie. Kolejny to jogurt pitny, ale tym razem wysokobiałkowy. W składzie ma mleko, białka mleka, mango, oligofruktozę, aromat, koncentrat z marchwi, substancję słodzącą, czyli sukralozę oraz kultury bakterii jogurtowych. Tutaj również nie ma dodanego cukru, co jest ogromnym plusem. Butelka ma 230 gramów, a w niej jest 168 kalorii, ponad 18 gramów białka, 3,5 grama tłuszczu, a także 15 gramów węglowodanów. Bardzo fajne dwa produkty moim zdaniem. Różnią się jedynie właśnie tą ilością białka. Ten ma go więcej, ten poprzedni troszeczkę mniej, więc po prostu wybieramy ten, który nam akurat pasuje. Następny produkt to Rizo Zero, czyli rizo, które nie ma dodanego cukru.
Ja wybrałam taką wersję z wiśniami i naprawdę bardzo mi smakuje. W takim jednym opakowaniu mamy 142 kalorie, 5 gramów białka, 4 gramy tłuszczu i 21 gramów węglowodanów. Moim zdaniem jest to bardzo fajna alternatywa dla tego standardowego rizo, które jest wersją z cukrem. No i jest to taka fajna przekąska na bardzo, bardzo szybko. Ten gotowiec to jest taka sałatka z tuńczykiem oraz dzikim ryżem. Co prawda ma 160 gramów i kosztuje około 7 zł. No ale hot dog ze sklepu przecież ma bardzo podobną cenę, a jednak taka sałatka jest znacznie lepszym wyborem. W składzie jest tuńczyk, papryka, marchew, kukurydza, dziki ryż, zielony groszek, białko pszenne, olej rzepakowy, imbir marynowany, a także przyprawy. Całe opakowanie to 262 kalorie, 16 gramów białka, 12 gramów tłuszczu i 22 gramy węglowodanów. Moim zdaniem bardzo fajna opcja pod rękę, zabrać gdzieś ze sobą i zjeść na szybko. Ten gotowiec to dosłownie jest moje odkrycie. Są to pierożki gyoza z kurczakiem, które są naprawdę mega smaczne moim zdaniem. W składzie są warzywa, kapusta, por, cebula, a także mąka pszenna, mięso z kurczaka, skórki z kurczaka, skrobia ziemniaczana, sos sojowy, sól, aromaty, cukier, przyprawy, błonnik grochowy, błonnik z łuski babki jajowatej, błonnik pszenny i laktoza. Cała paczka, czyli 230 gramów, dostarcza tylko 336 kalorii, z czego jest 20 gramów białka, 6 gramów tłuszczu i 48 gramów węglowodanów. Tutaj naprawdę się zdziwiłam, bo myślałam, że taka paczuszka będzie miała trochę więcej kalorii, a jednak jest to naprawdę mało jak na gotowiec moim zdaniem. Ja te pierożki pierw podsmażam na łyżeczce oleju rzepakowego przez około 2 minuty, aż się zarumienią. Potem dolewam wodę i duszę około 4 minuty. No i gotowe pierożki podaję z sosem sojowym i koniecznie sobie ich spróbujcie, jeśli lubicie takie smaki, bo naprawdę moim zdaniem warto. Kto z nas nie lubi majonezu? No właśnie. A ten majonez z Biedronki jest jednym z najlepszych, jak chodzi o skład, ale co najważniejsze, ma on o połowę mniej kalorii niż tradycyjny majonez, czyli 312 kalorii na 100 gramów. Oczywiście majonez to produkt, który powinien być tylko dodatkiem do naszej diety, a wpisuje się w zasadę 80/20 idealnie. Jeśli szukasz smacznej diety z bardzo prostymi przepisami, dzięki której będziesz gubić kilogramy, a przy tym nie będziesz czuć się jak na przysłowiowej diecie, to koniecznie sprawdź nasze jadłospisy na stronie www.80na20.pl. Jeśli macie ochotę na troszkę inne smaki w Waszej kuchni, to tutaj przychodzi gotowy sos tikka masala, który ze wszystkich gotowych sosów ma najmniej cukru dodanego, bardzo znikomą ilość nasyconych kwasów tłuszczowych i moim zdaniem raz na jakiś czas może być już używany w zdrowej kuchni. W składzie jest woda, pomidory, jogurt, pasta pomidorowa, skrobia modyfikowana kukurydziana, śmietanka, przyprawy, olej rzepakowy, suszona cebula, cukier, pióra z czosnku i imbiru, sól, koncentrat białek serwatkowych, kwas mlekowy, ekstrakt z papryki, nasiona kminu rzymskiego i suszony liść kolendry. Świetnie pasuje do kurczaka, tak jak zresztą tutaj możecie zobaczyć.
Podanego z ryżem, a w smaku jest dosyć pikantny. Także jak ktoś lubi pikantne, to na pewno mu zasmakuje. Mój mąż mówi, że ten sos jest genialny. Jest jednym z jego ulubionych, jak chodzi o takie gotowe produkty. Kolejny super gotowiec, gdy nie chce nam się gotować swojej zupy, to taka zupa koperkowa, która w składzie ma wodę, ziemniaki, marchew, por, korzeń pietruszki, cebulę, mięso z indyka, seler, śmietanę, koperek, sól, czosnek, olej rzepakowy i przyprawy. W całym opakowaniu mamy tylko 135 kalorii, więc jest to naprawdę mała przekąska do zjedzenia lub dodatek do jakiegoś dania, na przykład drugiego dania obiadowego. Muszę się jedynie przyczepić, że w całym takim opakowaniu mamy ponad 2 gramy soli, czyli około połowę dziennego zapotrzebowania. Zwracajmy uwagę na sól w gotowych produktach, bo kilka produktów naprawdę fajnych ze sklepów odrzuciłam w tych filmach ze względu na zbyt dużą ilość soli, czyli około 5 gramów w jednym gotowym produkcie. Tutaj mamy gotowe danie takie całe, czyli jest to gyros. Ma naprawdę fajny skład jak na gotowca, czyli warzywa takie jak kukurydza, papryka, cebula, do tego jest ryż, pieczarki, filet z piersi kurczaka, skrobia z tapioki, deskroza, sól i gotowa przyprawa w saszetce. Całe opakowanie ma 450 gramów, a w tym jest 340 kalorii, 22 gramy białka, 3 gramy tłuszczu i 52 gramy węglowodanów. Ja tego gyrosa podsmażam na łyżeczce oleju, a później dodaję wodę i duszę kilka minut. A podsmażam go na oleju tylko i wyłącznie dlatego, żeby dobić tutaj troszeczkę ten olej, te tłuszcze, przepraszam, bo jest ich bardzo mało w tym gotowym daniu. I jestem zaskoczona, bo jest to naprawdę smaczne danie i zjadłam z wielką przyjemnością. Jeśli chodzi o sól, to jest tu 1,8 grama soli, ale pewnie jeśli użylibyście swoich przypraw zamiast tej saszetki, no to wyszłoby tej soli troszkę mniej. W tym odcinku nie mogło zabraknąć słodyczy z Biedronki bez cukru i tutaj pokażę Wam moje ulubione. Czyli są to delicje bez cukru bonitki, które moim zdaniem smakują dokładnie tak samo jak zwykłe delicje. Jedna taka delicja ma 35 kalorii, a jeden cały batonik ma 240 kalorii. I tak się prezentuje w środku po przekrojeniu. Troszkę wygląda jak taki Snickers. Produkty, z których możemy stworzyć gotowy obiad, to tak jak w poprzednim filmie, gotowe ugotowane ziemniaki oraz ryba. Ja akurat tutaj wybrałam łososia wędzonego, jest troszeczkę tańszy niż ten pieczony. Te dwa produkty wystarczy podgrzać, do tego dodać porcję warzyw, przykładowo kiszoną kapustę, która również jest gotowa i mamy obiad gotowy przy naprawdę minimalnym nakładzie pracy. Ostatni produkt wart uwagi to takie pieczone ziemniaczki. Wiadomo, że znacznie lepszą opcją są po prostu pieczone ziemniaki, które robimy sami, ale czasem po prostu się nie chce tego robić, a wtedy warto wybrać takie, które mają bardzo, bardzo krótki skład. W tych ziemniakach w składzie jest aż 96% ziemniaków i tylko 4% oleju słonecznikowego, więc zdecydowanie jest to bardzo dobra opcja i proszę się ze mną tutaj nie kłócić, bo naprawdę skład jest bardzo prosty i bardzo fajny. I takie gotowe ziemniaczki wystarczy podpiec w piekarniku, do tego zrobić na przykład jakiś fajny sos na bazie jogurtu, czy może jakiś na bazie passaty pomidorowej. Takie ziemniaczki mogą być dodatkiem do dania głównego albo po prostu taką fajną przekąską z jakimś sosem. Kochani, w tym filmie to by było wszystko. Pamiętajcie proszę tylko to, co powiedziałam na początku, że zawsze najlepszą opcją będzie gotowanie w 100% samemu, nie wybieranie gotowców, raczej robienie wszystkiego od podstaw. No ale zaznaczam, że jesteśmy tylko ludźmi i niech pierwszy rzuci kamieniem ten, kto chociaż raz nie miał ochoty iść po jakiegoś hot doga albo zamówić pizzę, bo nie miał po prostu ochoty nic robić w kuchni. Myślę, że każdy z nas tak miał. Jeśli ten film Wam się spodobał, to zachęcam do zostawienia po sobie subskrypcji, łapki w górę oraz komentarza, bo dzięki temu mój kanał będzie mógł się rozwijać, a ja będę mogła dla Was dalej nagrywać takie filmy. Dajcie koniecznie znać, jaki sklep bierzemy pod lupę następny i do zobaczenia w kolejnym filmie.